Jeśli pierwiastek trzeciego stopnia z dziewięć razy z razy pierwiastek trzeciego stopnia z trzy równa się trzy, to i są cztery odpowiedzi co do wielkości z. Przepiszemy to działanie. Wyliczymy z tego z. Na początek tu jest mnożenie, ja zmienię kolejność. Mnożenie jest przemienne, zatem najpierw napiszę te dwie liczby, a teraz wykorzystamy taki wzór. No jak tu jest pierwiastek trzeciego stopnia z dziewięć razy pierwiastek tego samego stopnia z trzy, no to jak mamy pierwiastek n-tego stopnia z a razy pierwiastek n-tego stopnia z b, to jest to samo co pierwiastek n-tego stopnia z a razy b. Bardzo często robi się to w drugą stronę, ale tym razem nam się przyda to właśnie w tę, czyli pod jednym pierwiastkiem. Czyli będzie pierwiastek trzeciego stopnia i pod nim, ponieważ jest mnożenie, dziewięć razy trzy razy z równa się trzy. No i wynikiem mnożenia jest dwadzieścia siedem. No a chyba pierwiastek trzeciego stopnia z dwadzieścia siedem jest to dość znana liczba, czyli szukamy takiej liczby, która podniesiona do potęgi trzeciej daje dwadzieścia siedem i tą liczbą jest po prostu trzy. Czyli zamiast tego wpisujemy trójkę i po podzieleniu przez trzy, no z jest równe jeden. Czyli ta wielkość z to nie, to nie, to nie. Odpowiedź D. Z jest równe jeden.